Jesteśmy w trakcie 10. jubileuszowych spotkań zakupowych Automotive CEE Day. Ponownie jesteśmy w Opolu. W ciągu ostatnich 12 miesięcy sytuacja w przemyśle motoryzacyjnym bardzo się zmieniła i dlatego takie wydarzenia, gdzie można nawiązać pierwszy kontakt, który może przerodzić się później w współpracę kooperacyjną, czy usługową, czy handlową, są bardzo ważne. W tej edycji mamy bardzo wiele nowych działów zakupów, które dotychczas nie uczestniczyły w Automotive CEE Day. Mamy wielu nowych uczestników, co przełożyło się na to, że mamy rekordową liczbę umówionych spotkań. Jest ich prawie 2300. To, co dla nas jest szczególnie ważne, to, że uczestnicy mogą spotkać się z przedstawicielami działu zakupów chińskiego producenta BYD, który w tej chwili w Europie buduje dwa zakłady motoryzacyjne i spróbować nawiązać z nim współpracę. W wydarzeniu oczywiście uczestniczą firmy, które są z nami 2, 3, 4 czy więcej edycji. Właśnie dlatego, że tutaj nawiązują tą pierwszą współpracę, która potem przeradza się już w długoletnie kontrakty z poszczególnymi producentami, czy to samochodów, czy dostawców pierwszego rzędu.